Jeffrey będzie sędzią i będzie liczył punkty w tym pojedynku. Kto więcej razy w uzasadniony sposób wplecie słowo wygrywa. Eee, zatem mam nadzieję, że tam jeszcze dajmy sekundę widzom online. Widzowie w teatrze, jakie słowo chcielibyście zaproponować dla Janka? Drzwi! Drzwi! Bardzo dziękuję za tamtą sugestię. Drzwi mi się bardzo podobają. Suweren też jest częstym słowem, które używamy.
Suweren?
<laughs> Tak, drzwi są super.
Drzwi są super.
Otwórzmy się na sugestie drzwi. Eee, słowo dla Michała niech będzie od widzów online.
Kasio zaproponował, albo Kusio, przepraszam, źle sobie zapisałem, zaproponował sugestię śmieci.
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 Drzwi, śmieci.
Drzwi.
Widzów naszych szalonych poproszę jeszcze tutaj o sugestie, gdzie mogłaby się dziać akcja sceny? Zachrystia albo? Zachrystia?
Urząd podatkowy?
Urząd podatkowy? Na plaży, apteka, na plaży. Weźmy, weźmy plażę.
Super!
<laughs>
Walkover?
Czyli urząd podatkowy. Urząd podatkowy, który jest niedaleko plaży. Urząd podatkowy. Jakie masz słowo, Janku?
Piasek! <laughs> Drzwi, drzwi.
Drzwi.
Śmieci.
Śmieci. Zobaczmy, co wyjdzie z tej sceny. Poproszę o okrzyk. trzy, dwa, jeden.
Otwarte jest.
Wiem, właśnie widziałem uchylone drzwi, ale mnie mama wychowała, żeby pukać najpierw, zanim się wejdzie. Zwłaszcza jeżeli przychodzi się po prośbie.
Dobrze. Z czym pan przychodzi?
Ja?
Odebrać śmieci? Bo już się w koszu nie mieszczą.
Ja, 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 ja w tej...
Jest narąbane, tutaj strasznie jest dużo.
To tak, ale ja nie jestem z recyklingu.
Naprawdę?
Nie, ja przychodzę z petycją, bo u nas na osiedlu drzwi do śmietnika są zamknięte i ludzie nawalili tego wszystkiego dookoła.
A, widzi pan ten kosz na śmieci? Tu on jest pełen petycji. Generalnie jak wchodzi listonosz z petycją, to tu jest jego okrągły segregator, w którym gromadzimy,
Okrągły segregator, jak piękna nazwa na kosz.
gromadzimy tu petycję, tak. Chce pan zobaczyć?
To ja, nie, nie chcę. Ja, ja naprawdę...
O. To? Czy to jest śmieć, czy petycja? Teraz jest to petycja, teraz jest to śmieć. Teraz jest to petycja, teraz jest to śmieć.
Już niech pan mi nie pokazuje.
Te drzwi wiedzy zostały przede mną otworzone.
Ach.
Ja chciałbym, żeby pan pomógł rozwiązać mój problem. Co mam zrobić?
No skoro petycje nie pomagają, no to trzeba osobiście się stawić.
Dlatego jestem. Wszedłem tymi otwartymi drzwiami przez tamten korytarz i wielkie wrota.
Proszę pana, wygląda pan jak śmieć. Musi się pan, jeśli pan chce się widzieć z naczelnikiem naszego urzędu, musi pan się pięknie ubrać.
No ja przepraszam, ja prosto z plaży.
A,
Stąd slipy.
okej. Ale widzę, że pan też się... Ma pan całe plecy, wie pan w czym? W muszlach.
<laughs> No tak, bo leżałem trochę na muszelkach.
To są takie morskie śmieci.
Tak, to... I, i... <laughs> To prawda.
<laughs>
To prawda. Jak, jak, no i co teraz?
Dobrze, no to jeśli tak, no to jest... jest...
Jak muszę, ja muszę, ja muszę załatwić tą sprawę. U nas po prostu wali wszędzie na osiedlu. Ja nie mogę wejść.
Czym?
<laughs>
<laughs>
Plastikiem, papierem, odpadami organicznymi, ogólnie rzeczami.
Aha. Czy tak ogólnie? Aha.
I wie pan co?
Odpad to jest taki ładny nazwa na śmieć. <laughs>
No tak, no widzę, że lubi pan to słowo.
Tak.
Może zagrajmy w grę.
Tak?
Tak. Ja wejdę jeszcze raz przez te drzwi.
Mhm.
O nie, drzwi się zacięły. Muszę popchnąć te drzwi. Mm, nie! A, bo te drzwi otwierają się do środka.
A!
A.
Zepsuł pan drzwi, teraz nadają się na śmieci.
A. Wie pan co? Cała ta rozmowa.
Ty śmieciu.
Trzasnę drzwiami.
I dziękuję bardzo! Zwycięski remis! Ogłaszam zwycięski remis!